Uhu, siemano widzowie! Nareszcie u nas też spadł śnieg, także <laughs> trzeba było wyciągnąć C F K. C F K pierwszy raz widzi śnieg, bo to nowy egzemplarz, jak wiecie. No i co, chciałem odpalić K T M a, ale po tej akcji, co żeśmy po całej Polsce jeździli, to cały czas stał. Miałem dość tego K T M a już tak naprawdę. No i co? No i rozładował się akumulator w K T M-ie i dziad nie pali, a z popychu go nie wezmę. Yy, no bo jest śnieg i ma szosowe oponki, ale chciałem też nim polatać bokiem. Może mi się go uda odpalić, a może nie. Na, napiszę wam tu, czy się go udało odpalić, czy nie, bo kolejny on będzie. No i co? Atakujemy sobie C F-ką gdzieś trochę polatać bokiem. Gdzieś na jakieś góreczki, zobaczymy, jak sobie radzi w śniegu. No i co? Zostawcie łapkę w górę, suba. Zapraszam was wszystkich na sklep na opadruk kropka p l, bo macie kod rabatowy O P A dziesięć do zamówień powyżej dwustu złotych. Macie brelok gratis i darmową wysyłkę przede wszystkim, ale jedna osoba, która użyje ten kod, zgarnia hulajnogę elektryczną Kukirina G dwa Pro, która zasuwa pięćdziesiąt na godzinę. Koniec tematu i lecimy dalej, patrz jak chodzi, kurde. O kurde, nie chciałbym być mokry od razu. No, jeszcze maszyna się musi trochę dogrzać, także na spokojnie, jakieś jeszcze pięć minut i widzimy się w terenie w sumie, no ale... No nareszcie, kurde. Dajcie znać, czy wy też lubicie śmigać w śniegu. Ja zawsze jak spada śnieg, no to rzucam wszystko, proszę państwa. No i... No tu na razie jedna osoba przejechała przede mną. O, tu już się zbiera. Nie no. Tu zawsze jest tak dużo wylane. O, trzeba napęd na cztery zarzucić. A dam też niski bieg. Też bym tutaj nie chciał utknąć, bo wiecie, że <laughs> jak się jeździ samemu, a tu żadnego drzewa nie ma, młody po traktor nie pójdzie. Bo jest w szkole, jest w ogóle jedenasta czterdzieści trzy, także jak to oglądacie, to ja to wrzucę pewnie gdzieś koło czternastej, jak się wyrobię z montażem. Nie, no tu to ładuję, choćbym tu miał zostać. A nie, przyjemnie, przyjemnie.
Jeszcze raz sobie przejdziemy, bo fajnie tu. Przynajmniej teraz wiem, jak tu jest głęboko. Tu jest normalnie wylane i zawsze jest lód w zimę. Także będę pamiętał, będę miał to na uwadze, jak będzie tutaj więcej wody, że można tu ładować, tylko że najlepiej być tu na dwie przeprawówki. No i teraz robimy tak. Wysoki bieg, napęd na dwa koła i wjeżdżamy tak. No i tak trzeba to było zrobić. Lecimy dalej! W sumie może to i dobrze, że w tym K T M-ie się rozładował ten akumulator, bo jakbym tu K T M-em przejechał, to bym był już pewnie cały mokry. Bo z tych... O kurde, ale idzie. Bo z tych kół tam... No wiecie, tam jest szeroka ośka i dystans dodatkowo, to te koła wystawają. No i wszystko zawsze na mnie leci. Tam jest zabawa fajna przez dziesięć minut. Albo do pierwszej kałuży. A, no i na sklepie jeszcze, widzowie, macie elegancką, elegancki drop Street Terrorist. Także zobaczcie sobie, bo kurde, grafiki pierwsza klasa, powiem wam. Na żywo to tak wygląda. Ale to niedługo zobaczycie, bo będziemy pewnie sobie śmigać w tych bluzach, żebyście też na filmach widzieli. Ale to, jak chcecie, to wbijajcie. Dla mnie petarda. No i co, no tu sobie gdzieś wjedziemy, jakąś góreczkę, cyk, niski bieg, napęd na cztery. No tu jest praktycznie pionowa, ale bardzo niska, także no wypadałoby to zweryfikować. <clears throat> Sami zobaczcie. Pewnie wy tu nic nie widzicie, ale na luzie, na luzie. Dobra, no ciśniemy dalej. Dobra, tu to już jest naprawdę bardzo pionowa. Tu jest pion, nie, idealny pion. No, żem teraz pokazał. Trzeba by to szybciej najechać. Nie no, nie możemy... Nie możemy tak tego zostawić już teraz. Jak się nie da, no to trzeba zrobić tak, żeby się dało. No i widzicie, to jest właśnie to, że ten quad jest taki długi. No i siada na tej dolnej płycie, no ale trzeba to wjechać.
Co się nie wiedzie, no co się nie wiedzie. Napędzik na dwa, wysoki bieg i lecimy dalej. Nie no, mnie to zawsze tak cieszy, jak to fajnie spod kół wywala ten śnieg, no patrzcie sami. A dam niski bieg przecież, będzie miał więcej mocy, dziad. No teraz to ta. No i na odcinie, słyszeliście, pięćdziesiąt pięć na godzinę na odcinie. Dajcie też znać, chętnie bym usłyszał waszą, waszą opinię w komentarzach. Co myślicie na temat terenówki na kanał? Czy byście takie coś chcieli zobaczyć? Im więcej będzie komentarzy na temat terenówki, tym większa szansa, że ją kupimy oczywiście. Ale tu fajnie teraz się zrobiło. Dobra, napędzik na cztery. Chwilę. Zobaczymy, może też poleci bokiem. Fajnie się w zakręty wchodzi, jeśli chodzi o napęd na cztery koła, bo bardzo nie ma nawet opcji, żeby, żeby wywaliło z zakrętu. A jak już wiecie, to ja właśnie o, takie tereny lubię, tak się tu gdzieś przeprawić delikatnie. Najgorsze, tu śmieci bardzo wyrzucają, nie wiem teraz, gdzie jakieś butelki, jakieś dziadostwa leżą, a nie chciałbym też stracić opony. Już chłodnica zaczęła działać, także kładzisz jest dobrze dogrzany. Chłodnica, wentylator działa. Tu ktoś nam piasku troszkę nakradł, ale to dobrze. I teraz cyk tutaj. Jeszcze wam mogę powiedzieć, że też na dniach zobaczycie nowy sprzęt, bardzo nietypowy sprzęt na kanale. Możecie też zgadywać, co to będzie. Oczywiście nie zgadniecie, podejrzewam, bo tego się nie będzie dało zgadnąć. Kurde, chwila, głowa mnie swędzi, muszę sobie podropać.
Także możecie zgadywać, ale tak mówię. Wątpię, że ktokolwiek to zgadnie. A zobaczycie go najprawdopodobniej następny odcinek albo, albo jeszcze następny. Ciśniemy dalej, tylko sobie wrzucę napęd na tył, żeby zamiatało ładnie tyłem. No kurde, ale luks. No nie, no ładujemy przez środek. To chyba tu się jechało, kurde, teraz po, pod tym śniegiem to nic nie widać. Ja pierdzielę, wiedziałem, wiedziałem, że tak się stanie. No dobra, nie wiedziałem. Nigdy nie wziąłem pod uwagę, że tu jest lusterko i mogę sobie sprawdzić stan kamery. No ale to tak. Teraz jest luks. Pięknie się prezentuje. Pięknie. Nagram relację. Żeby coś tam było. Tak się, proszę Państwa, nagrywa relację, jak się ma ponad sto tysięcy obserwacji. Tak zawodowo trzeba. Bez żadnego montażu to będzie wrzucone, tylko muzyczka. Także zapraszam Was na Instagrama enduro opa. A to pewnie będzie, jak już oglądacie, to pewnie to będzie na relacji. Także możecie tam wbić na Instagrama, zobaczyć relację, odpowiedzieć na nią, że wbiliście dzięki właśnie filmowi. To zobaczę, ile osób tak wbija. A my ciśniemy dalej. Ja pierdzielę, patrzcie, jak tu jest biało. Na niskim biegu, na tył napędzie trzeba to przyatakować. Juhu.
Zmieścimy tego bolida tu? A tu to na luzie. Oj, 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 nie wiem czy go tu... Skubaniutki kawał kładzisza. Powiem wam, trzasłem spodem już o coś tam, także ciekawie. No co, myślę, żeby kurde jeszcze na tor zajrzeć. Ciekawie jak tam teraz jest, jak śniegu nasypało. Powiem tak, co nam zaszkodzi? Trzy miejscówki sobie także zaatakujemy, także w tym filmie sobie zaatakujemy. No i tyle, no i mamy film zaliczony ze śniegu. Chociaż no jeszcze będą, będą, na spokojnie. Napęd na tył. O ja pierdzielę, aż się prosi tutaj zakręcić koło. Nie wiem jak wy, ale mi zawsze się lepiej kręci w tą stronę. Dobra, teraz cyk, niski bieg. Bo męczy mi się, męczy się na tym wysokim. Oho. No i tak się tu żyje. Kurka wodna, ognisko by tu fajnie było zrobić, jak śnieg jest. O, z taką prędkością to nie mam psychy. Kurde, tu powinien być wysoki bieg atakowany.
No i tak tutaj, widzowie, jest na tym torze. Niedługo też wracamy z gruzem. B M K właśnie czekała na śnieg, żeby jej nie zajechać, nie zniszczyć, jak wiecie. Albo może i, albo może i nie wiecie. To teraz już wiecie. Kurde, fajnie było jechać na taką wyprawę kładziszami. Wiecie, o co chodzi, gdzieś taki z punktu A do punktu B z noclegami. Coś takiego sobie zorganizować, to byłby sztosik. Oczywiście mówimy tutaj o jakichś bezdrożach właśnie, tak cyk. Ale co ja wam tu będę gadał, to by było na tyle. Ja jadę próbować odpalić K T M a. Nie wiem, czy odpali, czy nie odpali. Także ja was zapraszam jeszcze na sklep z tym kodem rabatowym. No i co? No i zawijamy się stąd. No i to by było na tyle, także to co? Do następnego!